Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Medical Moksa. Cześć, Asiu.
Witaj, Oksana.
W naszych programach najczęściej omawiamy te problemy zdrowotne, z którymi przychodzą osoby do salonów rehabilitacji Medical Moksa. I dzisiaj właśnie wytłumaczymy Państwa o trybach ciepła dostępnych na urządzeniach Medical Moksa. Asiu, wytłumacz nam, co to znaczy pierwszy tryb na urządzeniach Medical Moksa.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o pierwszy tryb, jest to tryb do 40 stopni Celsjusza i również tryb, który może być, urządzenie może być w ogóle wyłączone z zasilania, ponieważ spiek ceramiczny, czyli tutaj mówię o składzie
Ceramiki Moksa, tak.
tak, ceramicki Moksa, dokładnie mi chodzi o skały wulkaniczne, to one właśnie utrzymują prawidłową temperaturę i właśnie spiek ceramiczny ma to do siebie, że potrafi nagrzewać się od temperatury naszego ciała i oczywiście daje te właściwości z powrotem nam, <laughs> tak?
Tak. Ciała, tak. No właśnie, czyli poprawia krążenie postępuje.
Tak, właśnie o to chodzi, że działamy właśnie rozluźniająco, przeciwbólowo, przeciwzapalnie.
No.
Jest to tryb bezpieczny dla każdego, każdy może z niego korzystać. I również jest ten tryb przeznaczeniem bardziej do snu.
Tak.
Również przeznaczeniem dla dzieci, bo już dzieci mogą korzystać z tego trybu ciepła, jak i oczywiście dla starszych osób z bardzo zaawansowanymi chorobami. Oksana, wytłumacz teraz drugi tryb ciepła.
No drugi tryb ciepła na urządzeniach Medical Moksa, mamy ich tylko trzy, bo tego nie powiedzieliśmy na początku, tak?
Tak. <laughs> Tak.
Dostępny właśnie od temperatury 37 stopni Celsjusza do 45, czyli osoba mając pilot, który podłącza się do urządzenia, może sobie ten tryb ustalić, tak? I ta temperatura będzie się utrzymywać. Oprócz tego ten tryb ciepła przeznaczony jest dla każdej osoby. Każda osoba, która dopiero zaczyna rehabilitację w salonach Medical Moksa, czy zaczyna korzystać z urządzenia w domu, tak? Korzysta z tej temperatury, tak, przyjemnego ciepła, czyli my korzystamy z tego trybu ciepła i otrzymujemy takie głębokie rozluźnienie mięśni, poprawę krążenia krwi, stymulujemy swój układ nerwowy, walczymy z toksynami.
Z tego niższego, takiego przyjemnego ciepła, można byłoby powiedzieć.
To jest tryb ciepła, gdzie organizm zaczyna akumulować to, tak, i po prostu przygotowuje swoje, powiem tak, układy do tego, żeby oni jak najszybciej zaczęły regenerować.
Tak.
Czy wiesz, że w swoim domu możesz mieć własną rehabilitację i korzystać z niej bez ograniczeń?
Poczuj się jak w sanatorium. Życie bez bólu jest możliwe.
Rozwiązaniem jest terapia Medical Moksa.
Zaufaj nam. Zapraszamy do salonów.
Medical Moksa to Twój wybór, by być zdrowy.
Na urządzeniach Medical Moksa jeszcze jest dostępny trzeci tryb, tak, Asiu? Jaka to jest temperatura?
Najważniejsza. <laughs> Tak, uzyskujemy tutaj tryb ciepła, moi drodzy, od 50 do 70 stopni Celsjusza.
Najważniejsza, tak?
To jest najwyższa temperatura, jaką możemy osiągnąć Na produkcie oczywiście musimy dojść etapami. Jest taka drabinka terapii Medical Moksa, po której idziemy jak po szczebelkach i właśnie w pewnym momencie dochodzimy do moksy, czyli do przypiekania, przyżegania, czyli stwarzaniu bólu, pieczenia, swędzenia, bo to daje nam moksa, a to oznacza, że nasz mózg musi zareagować, bo jak mnie tu piecze, to znaczy, że coś tu jest złego.
Tak. Tak.
I wówczas, moi drodzy, mózg reaguje i wysyła tam naszą odporność.
Tak.
Odporność znajduje problem i zaczyna ją eliminować, skupia się tutaj, tak? Na przykład przy problemie, nie wiem, przepukliny kręgosłupa, tak?
No właśnie. Czy na przykład jeżeli osoba ma, nie wiem, polipy, nawet jeżeli chciałby po prostu zregenerować i uwypuklenie dysku międzykręgowego, kiedy ma miażdżycę, tak?
Tak, właśnie. Mhm.
Ten tryb temperatury jest bardzo efektywny po prostu.
Najlepsze. <laughs>
Przede wszystkim każdy, kto trafi do salonu Medical Moksa, konsultant Wam doradzi i wytłumaczy, jak te tryby temperatury stosować. Zawsze zaczynamy od mniejszych temperatur, tak? A później już tak, coraz bardziej po prostu użytkujemy ten trzeci tryb temperatury, przypiekania właśnie tą moksę, ponieważ to przyspiesza bardzo regenerację w organizmie.
Coraz bardziej. <laughs>
I pamiętajcie jeszcze jedno.
I to jest też bardzo ważne, Oksana, że to jest regeneracja naczyń włosowatych, kapilarów, czyli mamy wpływ na poprawę krążenia.
Co? No tak, kapilarów.
A pamiętajcie, moi drodzy, żeby nasz organizm prawidłowo funkcjonował, musi być prawidłowo.
Ukrwiony.
Właśnie. <laughs>
<laughs> I jeszcze trzeba przypomnieć jeszcze tylko jedną rzecz, jakby ostatnią chciałabym jeszcze dodać, że kiedy w osób występują reakcje ozdrowieńcze, pamiętajcie, że zawsze stosujemy tryb drugi, ciepła temperatura od 37 do 45 stopni Celsjusza.
Pamiętaj, Medical Moksa to Twój wybór, by być zdrowym. Chcesz zachować sprawność fizyczną i wyeliminować problemy zdrowotne? Korzystaj z terapii Medical Moksa.
Rozciągaj kręgosłup i popraw przewodnictwo nerwowe. Pamiętaj, 90% chorób bierze się od kręgosłupa.
Korzystaj z urządzeń minimum 3-4 razy dziennie i popraw krążenie.
Drugi tryb ciepła rozluźnia i uelastycznia mięśnie, co uwalnia naczynia krwionośne z ucisku i ułatwia przepływ krwi.
Trzeci tryb ciepła będzie miał wpływ na regenerację naczyń włosowatych, dzięki czemu każda komórka będzie odżywiona.
Śpij na urządzeniu, bo jony ujemne rozrzedzają krew do jej naturalnego stanu, a to w nocy nasz organizm się regeneruje.
Dzień bez Medical Moksa to dzień stracony. Korzystaj z terapii Medical Moksa minimum 3-4 razy dziennie.
Medical Moksa to Twój wybór, by być zdrowym.